Mam dla Państwa szokujące informacje, które pokazują czarno na białym, czym w rzeczywistości dla wielkich imperiów, dla wielkich gospodarek, dla najbogatszych krajów świata jest złoto. Nam w Polsce się wmawia, że złoto jest niczym, a najlepiej to w ogóle zlikwidować gotówkę i płacić tylko i wyłącznie kodami z karty, które można nam w pewnym momencie wyłączyć. Nawet takie kraje, które udają, że chcą wprowadzać cyfrowe waluty, kraje, które mówią, że złoto jest no no i kraje, które namawiają na masową skalę do trzymania, szanowni państwo, funtów, czy dolarów, czy innych walut, czy euro, masowo skupują złoto. Proszę zobaczyć, tak jest. To jest eksport Wielkiej Brytanii i proszę zobaczyć, cały eksport Wielkiej Brytanii to sześćset, czterysta sześćdziesiąt dziewięć bilionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jednak o co tutaj chodzi, co jest najważniejsze? Złoto w tym całym eksporcie to prawie siedem procent. siedem procent brytyjskiego eksportu to tylko i wyłącznie złoto. Szanowni Państwo, a Polaków się mami, Polaków się mami, że złoto jest złe, szanowni Państwo, że to, że tamto, że najlepsze to są papierki, które y, drukuje się, nie wiem, w Londynie, w Nowym Jorku, czy też we Frankfurcie, w Europejskim Banku Centralnym. Ty, w tym czasie czterysta sześćdziesiąt dziewięć miliardów, czterysta sześćdziesiąt dziewięć miliardów podzieli, y, razy, szanowni Państwo, y, siedem razy siedem procent. Szanowni Państwo, Brytyjczycy wyeksportowali złota w dwa tysiące dwudziestym roku o wartości trzydziestu trzech miliardów dolarów. trzydziestu trzech miliardów dolarów. W tamtym okresie, to był okres, w którym złotówka oscylowała wokół pięć złotych. trzydzieści trzy miliardy razy pięć to jest sto sześćdziesiąt cztery miliardy złotych. Szanowni Państwo, komu Wielka Brytania sprzedała złoto? Proszę zobaczyć. Wielka Brytania sprzedała złoto następującym krajom. pięćdziesiąt cztery przecinek osiem procent sprzedała Chinom, niedobrym czerwonym Chinom, szanowni Państwo, reżimowi. Proszę zobaczyć, jak się Polaków ogłupia. Z jednej strony brytyjskie media, anglosaskie media, amerykańskie media pokazują, jakie Chiny są złe i niedobre, jak nie wolno handlować z Chinami. To, to, to zgroza, no normalnie trendowaci. W tym samym czasie, szanowni Państwo, Brytyjczycy, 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 czyli właśnie Anglosasi, wyeksportowali Wysłali do Chin złota na pokaźne szesnaście, siedemnaście, osiemnaście miliardów dolarów. Szanowni Państwo, to jest prawie sto miliardów złotych. Proszę sobie to przerobić i zobaczyć, jakie się nam wciska kocopoły. Drugi, szanowni Państwo, reżim, jakim nam się ym, ym, maluje United Arab Emirates. Tym wyeksportowali czternaście procent. Proszę zobaczyć, na pierwszym poziomie są Chińczycy. pięćdziesiąt pięć procent złota, które wyeksportowała Wielka Brytania, poleciało do Chin. Następne czternaście procent z tych prawie dwustu miliardów złotych w tamtym czasie wyeksportowali do Arabów. Na następnym y, punkcie jest Hongkong, szanowni Państwo, czyli trzy przecinek dziewięć procent. Hongkong, czyli właściwie Chiny, czyli Chiny zgarnęły prawie sześćdziesiąt procent eksportu złota z Wielkiej Brytanii. A Anglosasi, szanowni Państwo, angielskie media pokazują, jacy Chińczycy są no, no, no. To, to jest joke, szanowni Państwo, to jest jeden wielki joke. Znowu Singapur, Azja, szanowni Państwo, Turcja dwa przecinek zero dziewięć procent. Tu nie ma krajów Unii Europejskiej. Jest kraj Unii Europejskiej, ale to są dopiero Niemcy. Niemcy sprzeda-, kupiły Niemcy, szanowni Państwo, które mają euro, mają pokłady euro i mają prawie najwięcej złota na świecie, bo mają ich narodowy bank, mimo tego, że mają euro, szanowni Państwo, ich kraj, ich państwo posiada najwięcej złota po Stanach Zjednoczonych i właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z Unii Europejskiej to Niemcy kupili najwięcej złota, ale nam się wpaja, szanowni Państwo, że tutaj mamy jo-, euro wprowadzić do Polski, euro sobie przykleić na czole mamy, szanowni Państwo, gdy Niemcy importują masowo złoto, gdy Niemcy w swoich narodowych skarbcach mają dziesięć razy więcej złota niż Polacy, no ale wychodzi prezes Glapiński i mówi, ile to my mamy złota, że mamy tyle złota. Szanowni Państwo, no mamy coś tam tego złota, ale Niemcy mają dziesięć razy więcej złota, Francuzi mają siedem razy więcej, Włosi mają siedem razy więcej. Mała Szwajcaria, proszę zobaczyć, e, zaimportowała, zaimportowała, e, pięć przecinek sześćdziesiąt pięć procent całego złota z Wielkiej Brytanii. Mała Szwajcaria, Austria, a przepraszam, jeszcze Austria, myślałem, że to Australia, źle spojrzyłem. Austria ile przyciągnęła złota? Więcej niż Niemcy. Widzicie? Dwa kraje germańskie w Europie skupują masowo złota od trzeciego kraju germańskiego w Europie, czyli Anglików, bo Anglicy to przecież kraj germański, angielski to kraj germański, język germański, a król Anglii to Niemiec. Szanowni Państwo, nie, Niemiec pół Grek, pół Niemiec, a właściwie nie Grek, tylko oni byli z niemieckiej dynastii, no ale królowa Anglii, która, szanowni Państwo, świętej pamięci królowa, no to też była Niemka, jeszcze większa Niemka niż nowy król Anglii, szanowni Państwo. Taka rzeczywistość, popatrzcie, Austria, kraj germański, ściągnęli od nich sześć i pół procent złota. Szwajcaria w znacznym stopniu kraj germański, tam się też mówi po niemiecku, ale się mówi i po francusku, i po włosku, w różnych językach, to jest to w znacznym stopniu i po, y, kraj germański pięć przecinek sześćdziesiąt pięć procent, Niemcy pięć przecinek zero dziewięć procent, no i dopiero, szanowni Państwo, jest, dopiero tutaj widzimy, że mamy Dopiero tutaj mamy Hiszpanię, tam dalej tego, Stany Zjednoczone nawet, proszę zobaczyć, no ale to jest już bardzo mało. I proszę, jakie nam się kocopoły wpaja, a nam się wpaja, że my w Narodowym Skarbcu Polski mamy trzymać trzydzieści miliardów funtów, które dewaluuje się wobec złota, a Brytyjczycy na maksa handlują złotem, podbijają cenę, niedobrym Chińczykom sprzedają złoto, szanowni Państwo. Cóż, co to tragedia, szanowni Państwo, zgroza. Arabom sprzedają tutaj, Arabowie, szanowni Państwo, tam y, y, tych nie, nie przestrzegają ich tych chorych praw, szanowni Państwo, jakim sprzedają złoto, proszę bardzo, tak? Brytyjskie media na Polaków plują, a spróbowałyby brytyjskie media pluć na Arabów, na Zjednoczone Emiraty Arabskie, tak jak plują na Polaków, jakby tam przyjechał taki jeden z drugim opluwacz, który opluwa Polskę, tam by go wzięli, wymierzyli mu piętnaście kijów i nawet by nie był w stanie wrócić, aby go do lochów wsadzili i tyle. Taka jest rzeczywistość w danym momencie, to jest prawda. Follow the money. Ale szanowni Państwo, Polacy się nie dowiedzą tego, bo czytają zagraniczne media, które piszą do Polaków po polsku, no i potem są ogłupieni. Szanowni Państwo, wszyscy handlują z Chinami. Wszyscy handlują z Arabami. Liczy się tylko pieniądz, szanowni Państwo. Proszę bardzo, liczy się tylko pieniądz. Taka jest rzeczywistość. Druga sprawa, wpaja nam się, to są tamci, ale następni przychodzą, szanowni Państwo, chodzą w Polsce po pewnego rodzaju politycy dzisiaj rządzącej partii chodzą i mówią, że mamy euro przyjąć. Że mamy przyjąć euro, szanowni Państwo, i będziemy mogli wyprzedać nasze rezerwy walutowe. Donald Tusk będzie mógł poła- położyć łapę na naszych rezerwach walutowych, na naszym złocie, szanowni Państwo. W tym samym czasie w Niemczech mają euro, ale mają o pół raza większe rezerwy walutowe niż Polska, ale do tego mają dziesięć razy więcej złota. Zrozummy to, szanowni Państwo. Wcale nie mamy dużo złota.
Nie mamy dużo złota. Gdybyśmy mieli mieć dużo złota, to musielibyśmy być gdzieś na... Dużo złota mają Niemcy, Włosi, Francuzi, Szwajcarzy. Nie Chińczycy, bo Chiny są wielkie i to może ludzie mają tam dużo złota, ale Chiny jako kraj mają mało złota, bo to tam miliard ludzi mieszka. Rosja dosyć dużo ma tego złota rzeczywiście, powiedzmy, ale tam mieszka sto pięćdziesiąt milionów ludzi, więc też trzeba spojrzeć na to z innej strony. W Japonii też tam mieszka sto milionów i w Indiach. Tak więc dużo złota, na, czy Stany mają Zjednoczone dużo złota? No, no nie do końca. Dużo złota na pewno mają Niemcy, mają najwięcej złota Stany Zjednoczone, ale najwięcej mają Niemcy, Włosi, Francuzi, Szwajcarzy i Holendrzy, szanowni państwo, i Holendrzy. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. No my mamy trochę tego złota rzeczywiście, trzysta pięćdziesiąt dziewięć ton, no ale proszę zobaczyć, w marcu Chińczycy dokupili następną transzę złota i z tego co wynika, powiększyli swoje nakłady złota o trzydzieści ton tylko i wyłącznie w marcu. O trzydzieści ton, szanowni państwo, Chińczycy powiększyli swoje nakłady złota. Szanowni Państwo, w narodowym, ba-, narodowym skarbcu, narodowym skarbcu zamiast złota trzymamy y, upadającą walutę funta brytyjskiego. Y, upadającą funtę, funta, funta, szanowni, trzymamy w Narodowym Skarbcu Polski upadającą walutę. No proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, X A U, G B P, gdy Brytyjczycy masowo sprzedają złoto na świecie, tym między innymi pompując to złoto, proszę zobaczyć, co się dzieje. Funt brytyjski do złota stracił drastycznie. Po co my trzymamy w Narodowym Skarbcu Polskim funty? Ja rozumiem tam jeszcze jakieś dolary, tam euro, ale funt bry-, brytyjski? Po co nam dolar kanadyjski, do-, dolar australijski, dolar nowozelandzki? Jeszcze bym przegryzł te franki szwajcarskie, jeszcze bym przegryzł te dolary i euro, ale funt brytyjski i cała reszta tych, tych walut? To jest naprawdę w sytuacji, gdy, proszę zobaczyć, od dwa tysiące szóstego roku złoto wzrosło z dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, szanowni państwo, na dwa tysiące funtów. Opowiada nam się, że Glapiński wychodzi i mówi, no odpowiedzialne banki centralne to mają tyle, tam piętnaście czy tam dwadzieścia procent złota, czy tam dziesięć, już nie pamiętam ile tam powiedział. No ale szanowni państwo, no jak to, to Bank Narodowy Niemiec to musi być bardzo nieodpowiedzialny wtedy, jak oni mają osiem razy więcej złota od nas. I jakim prawem mają tyle Włosi, Francuzi, przecież to bida kraje. Jak to jest, że oni mają siedem razy więcej złota niż my? No to są, no, szanowni państwo, to są takie ceregiele, tak się nam wpaja, Polakom wciska się papierki, a Chińczykom złoto. Polacy trzymają funty, <laughs> a y, Arabowie kupują złoto.
Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, w danym momencie. Taka jest rzeczywistość w danym momencie. Gdy Chińczycy, Arabowie wyzbywają się funtów, kupują złoto, to Polacy trzymają papierki inflacyjne, nieoprocentowane, tracące na wartości wobec wynagrodzeń, wobec wszystkiego. Zrozumiem to, my w danym momencie trzymamy trzydzieści miliardów złotych, mogliby trzydzieści miliardów funtów czy dwadzieścia miliardów funtów. Te dwadzieścia miliardów funtów to połowa, czy więcej niż połowa wyeksportowanego złota Brytyjczyków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, szanowni państwo, do niedobrych Chin, do niedobrych Arabów, do niedobrego Hongkongu, Singapuru, no tak nam wmawiają zagraniczne media, które piszą nam po polsku w Polsce. No i do krajów germańskich, szanowni państwo, do Austrii, Szwajcarii i Germanii, Niemiec. Taka jest rzeczywistość. No na, nawet biedni Hiszpanie kupili sobie za sześćset trzydzieści milionów dolarów złota od Brytyjczyków. Szanowni państwo, kto dalej wierzy w te kocopoły? Kto dalej wierzy w te kocopoły? Brytyjczy-, naprawdę, Brytyjczycy więcej, w, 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 Brytyjczycy więcej wysłali złota niż Polacy chyba zrobili części samochodowych w całej gospodarce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Taka jest prawda. I na to sobie sami teraz odpowiedzcie, czy złoto będzie drożeć, czy złoto będzie tanieć. Nie namawiam nikogo do kupowania złota, sprzedawania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Ale ten, kto nie widzi, tego sprawa.